Spróbuj, a będziesz chciał jeszcze wreszcie. Nowy towar pojawił się na mieście, bierzcie, za to nie skończysz w areszcie. Śpiesz się, bo musisz to mieć uwierz. Wystarczy chcieć, jak słuchasz, kręć, pierdolisz się bucha, ty bucha i a to cię rozrusza, to zmusza się czujesz, weź, spróbuj zrozumieć, spróbuj, a będziesz chciał jeszcze, za to nie skończysz w areszcie, spróbuj, a będziesz chciał jeszcze, nowy towar pojawił się na mieście, spróbuj, a będziesz chciał jeszcze, za to nie skończysz w areszcie, spróbuj. Właśnie tak.
Elo, dawaj.
Musisz to grać, tak nauk, nie ma się bać, złotego strzału, więc weź się zastanów, po co pomału, lepiej od razu, dawaj to na niech rośnie gól, tym co nie wierzyli. Ten co się mylił, holą na maksa, tak rzadko się zejdzie.
Tak się zejdzie, tak to na
Spróbuj, a będzie chciał jeszcze, za to nie skończysz w areszcie, spróbuj, a będzie chciał jeszcze, nowy towar. Spróbuj, a będzie chciał jeszcze, za to nie skończysz w areszcie, spróbuj, a będzie chciał jeszcze. Środka to słyszysz, słyszysz, nic się rozchodzi, tak bawią się młodzi. Jest jak światło, złap to, włącz to, by trafimy łatwo, zgaś to. Jak czego nie lubisz, sprawdź to, przestanie jak się zgubisz, znam to, sam tym nikt nie przetrwa dobu, na koncertach recenzja.
Spróbuj.
Będziesz chciał jeszcze. Nowy towar jest już kurwa na mieście.